Witajcie kochani! Dzisiaj przychodzę do Was z rewelacyjnie prostym przepisem na ciasto, które idealnie schłodzi Was w te nadchodzące letnie dni, a do jego wykorzystania potrzebujemy tylko kilku składników i odrobinę wolnego czasu. Zostańcie ze mną i oglądajcie. Musimy wyłożyć naszą tortownicę papierem do pieczenia. Ja to robię w taki sposób, że otwieram. Można niby ten okrąg odrysować na papierze, ale tak jest w sumie szybciej. Do brzegu staramy się nie marnować papieru. Zamykamy tortownicę i naokoło odcinamy nadmiar papieru. Przepraszam za te straszne dźwięki. I z każdej strony, żeby nadmiar papieru po prostu nie wystawał yy, za rant tortownicy. Spód naszego ciasta będzie z herbatników. Ja tu mam hity o smaku borówki, jakaś edycja limitowana i odrobina masła, około dwudziestu gram. Możemy użyć też zwykłych herbatników, ale wtedy będziemy potrzebowali więcej masła. Dzięki temu, że mamy tutaj nadzienie, to te herbatniki nam się lepiej skleją. No i na początek po prostu musimy je rozkruszyć. I ja za chwilę roztopię w mikrofali około dwudziestu gram masła i tutaj przeleję do rozkruszonych herbatników. Tak prezentują się herbatniki, które już zostały skruszone przy użyciu blendera. Dodajemy masło. Odrobinę Was oszukałam, bo jednak wzięłam pięćdziesiąt gram masła. Roztopiłam je w mikrofali przez około jedną minutę. Teraz muszę to wszystko połączyć. O, widzicie, jeden jeszcze się nie zmiksował, ale zaraz go rozkruszę. Tu już mam wymieszane herbatniki z masłem. Przekładamy je na tortownicę i musimy po prostu rozłożyć po całości i ugniatamy. Dzięki temu, że y, mamy tutaj masło, to później jak wsadzimy całość do lodówki, to ten spód nam się ładnie zetnie. No i teraz przechodzimy do dalszej części tworzenia ciasta. Na wierzchu naszego ciasta będą brzoskwinie. I teraz musimy pokroić je. Jak nie chce Wam się kroić, możecie je wrzucić w całości, w takich połówkach. My się trochę pobawimy, żeby to może odrobinie, odrobinę estetyczniej wyglądało. Bierzemy brzoskwinie i kroimy na takie Cieniutkie paseczki. Jak Wam wyjdzie, raz grubiej, raz cieniej. I na koniec będziemy je układać na wierzchu ciasta. No mniej więcej, mniej więcej takie są. Nasza masa będzie składała się z jogurtu greckiego. Ja tutaj mam trzy opakowania po czterysta gram. Do tego damy odrobinę cukru pudru, to wedle uznania, jak bardzo chcecie słodkie. Do środka damy jeszcze odrobinę tego syropu, który został nam po brzoskwiniach, oraz jedną galaretkę agrestową i odrobinę żelatyny. Natomiast na górze będzie galaretka brzoskwiniowa i brzoskwinie, które już tutaj czekają pokrojone. Rozpuściłam galaretkę agrestową w dwustu dwudziestu mililitrach wody. Do tego dodałam odrobinę syropu z puszki po brzoskwiniach i trzy łyżki żelatyny. Obok do miski przełożyłam trzy jogurty greckie i odrobinę cukru pudru. Yy, trzeba potem tej masy po prostu spróbować i zobaczyć, czy jest już dla Was wystarczająco słodka. Yy, musimy połączyć zawartość yy, obu tych misek. I robimy to w ten sposób, że przekładamy odrobinę tego jogurtu tutaj i musimy rozmieszać. I porcjami będziemy właśnie przekładać i mieszać, a na koniec wszystko będziemy miksować przy użyciu miksera, żeby tą naszą masę odrobinę napowietrzyć. Masa pięknie nam się połączyła i napowietrzyła. Kolor jest odrobinę zielony przez tą agrestową galaretkę. Jeśli kolor ten Wam nie odpowiada, możecie wybrać galaretkę o dowolnym smaku. I teraz czas na przelanie naszej masy na spód. Przelewamy. I musimy wsadzić taką tą tortownicę z naszą masą do lodówki gdzieś na godzinkę, dwie, żeby nam stężała i dopiero wówczas nałożymy na nią pokrojoną brzoskwinię i kolejną warstwę galaretki. A teraz idziemy na spacer. Ciasto spędziło dwie godziny w lodówce. Jak widzicie, zsiadło się bardzo ładnie. Rozpuściłam galaretkę brzoskwiniową w dwustu pięćdziesięciu mililitrach wody. Odstawiamy ją na bok, żeby troszkę przestygła, nie chcemy takiej gorącej wlewać. Wcześniej pokroiłam brzoskwinie, które układamy na cieście. Układamy jak chcemy. Staramy się, żeby wyszło nam w miarę ładnie. I tak naokoło te brzoskwinki będziemy sobie układać.
Ułożyłam już wszystkie brzoskwinie. Udało mi się wykorzystać puszkę brzoskwiń w całości. Tak to się póki co prezentuje. Galaretka dalej musi jeszcze chwilę przystygnąć i dopiero jak będzie odrobinę chłodniejsza, to wlejemy ją na górę naszego ciasta, a tymczasem ciasto ląduje dalej do lodówki. Przed nami już ostatni etap. Schłodzoną galaretkę przelewamy na wierzch naszego ciasta. Delikatnie. I całość odstawiamy do lodówki, żeby galaretka zastygła. Ciasto spędziło noc w lodówce. Jak widzicie, galaretka na górze elegancko nam się ścięła. Teraz bierzemy ostry, cienki nożyk i musimy tutaj naokoło odseparować nasze ciasto od foremki, żeby dało się ją otworzyć. Teraz przełożymy nasze ciasto na talerz. Jak będziemy je kroić, chodzi o to, żeby po prostu nie porysować naszej blaszki. Papier zostawiamy i dopiero po ukrojeniu kawałka będziemy ten papier zdejmować od spodu. Pierwszy kawałek tak się właśnie prezentuje. Jak widzicie, całość idealnie nam się zsiadła i deser ten z pewnością sprawdzi Wam się w letnie dni.